Dzień dobry, otwieram 59. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Witam Państwa radnych, witam Pana Burmistrza.
Dzień dobry.
Witam Panią Skarbnik. Przechodzimy do punktu drugiego obrad, jakim jest sprawdzenie obecności i stwierdzenie prawomocności obrad. W tym celu proszę obecnych radnych o wciśnięcie na terminalach niebieskiego przycisku. Dziękuję. Jeszcze mamy.
Co mam?
Ten zawsze musi być.
Panie Czesławie, jeszcze raz poprosimy.
Bo wcześniej to nie
Dobrze. Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji bierze udział 14 radnych, na ustawowy skład 15 radnych. Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. W punkcie trzecim dzisiejszej sesji jest zatwierdzenie porządku obrad, który otrzymaliście Państwo wraz z projektami uchwał. Czy są jakieś uwagi co do porządku obrad? Jeżeli nie, zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad dzisiejszej sesji? Proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Czerwony. Kto się wstrzymał? Żółty przycisk.
To mi się trudno, ale
Coś jeszcze.
to mi się nie podoba.
13.
To jest niepoliczony.
Momencik.
Weź się
Pani Aniu?
To nic, zrobimy to może ręcznie. O Jezu.
Okej.
Obecnie.
Moment, moment, moment.
Mamy 14.
Ale...
Jest obecność.
Nie, jeden nie zagłosował.
Mamy uprawnionych.
No, spróbujcie teraz. Wskoczyło.
Jeszcze raz spróbujmy.
Jest, wszyscy.
Dobrze, mamy 14 radnych właśnie
Okej.
Nie, no bo Mira
głosowało. To jest prawomocność.
To mnie zaloguj, żeby było To jest coś zaloguj się.
Inaczej. Nie, nie ma tak.
Bo dwa razy niebieski.
Jeszcze teraz jeszcze ktoś nie wysłał.
Mogli się trzeba logować.
Nie da się w trakcie. Nie da się. Nie, musimy ręcznie.
Dobrze, coś nam techniczne mamy problemy.
Znaczy no.
Spróbujmy jeszcze raz spokojnie. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest...
Teraz nam pisze tutaj zaloguj się. To chyba nic nam nie
No to
No,
da.
Na razie.
naciskać, naciskać, tak.
To nic nie da, bo pisze zaloguj się.
Nie, dobrze, dobrze.
Ale poczekajcie, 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 głosujemy, poczekajcie, głosujemy porządek normalnie, ręka do góry, kto jest za, kto
Już dobra, nie kombinujmy.
Wskakuje.
jest przeciw, kto się wstrzymał.
Wciskajcie, bo wskakuje.
Widzę, że wszyscy
Nie, wciśnijcie, bo idzie.
14, tak, idzie?
Tak, tak, tak.
Zobaczmy.
Nie da się nie wcisnąć.
Kto jeszcze?
Idą, idą po kolei.
Proszę nacisnąć zielony, czerwony lub żółty.
Pan Stanisław, panie Stanisławie, niech pan.
Nie wysłano.
Szóstka. Paweł Krzyżnik. Dziewiątka jeszcze.
Panie Pawle, panie Kaczmarczyk.
Pan Kaczmarczyk, pan Kaczmarczyk.
Naciskałem już kilka razy.
I pan Bezszanowski.
Cały czas miga i
Jeszcze raz.
u nas nie działa.
Jest, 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 jest już.
Jest?
Jeszcze tylko dziewiątka, czyli pan. Momencik.
No.
Chwileczkę.
Dobra.
Dobra, jedźmy.
Panie Przewodniczący, proponuję właśnie zastosowanie głosowania przez podniesienie ręki, dlatego że może się zdarzyć,
No coś
Teraz, zagłosuj teraz, zagłosuj.
że światła zabraknie.
Jest już, wreszcie przyjęło.
jest.
Tak.
Wysłano 14.
Jest.
O.
No, mamy małego chomika. Ktoś się wstrzymał. Tak, czyli jestem za, mamy 13 oficjalnie, a ktoś może się wstrzymał.
U mnie jest 14.
Nie wiem,
U mnie jest normalnie 14, wyskakuje tutaj.
No,
Ja to coś tu
Teraz jest. Nie, coś działa z opóźnieniem po prostu.
jest.
coś działa.
coś się...
To ręcznie.
Po prostu to są psikusy.
To jest.
Dobrze, czyli mamy przyjęty, już chyba kilkakrotnie żeśmy
Nie no, przecież wszyscy podnieśli 14.
Tak.
głosowali nad porządkiem obrad. 14 radnych głosowało. 14, jak tu pani Ania mówi, było za, więc przyjmujemy porządek dzisiejszej sesji. Przechodzimy do punktu czwartego.
Mi się tak
W sprawie, mamy projekt uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2033. Proszę panią skarbnik o odczytanie projektu uchwały.
Się wszystkie.
Projekt uchwały Rady Miejskiej nr 59 przez 347 z dnia 10 października 2022 roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy na lata 2022-2033.
Wszystkie no. Wiedziałam, że 12 można
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 559 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 226 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 1634 z późniejszymi zmianami.
Zabierz.
Rada Miejska w Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. Uchwale nr 49 przez 288 z dnia 28 stycznia 2022 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wiślica na lata 2022-2033, zwanej dalej prognozą finansową, wprowadza się następujące zmiany. 1. Załącznik nr 1 do prognozy finansowej, wieloletnia prognoza finansowa, otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. 2. Załącznik nr 2 do prognozy finansowej, wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej, otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Objaśnienia przyjętych wartości stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 14 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. W punkcie piątym mamy podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Wiślica na rok 2022. Bardzo proszę Panią Skarbnik o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Wiślicy nr 59 przez 348 z dnia 10 października 2022 roku na sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Wiślica na 2022 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 559 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 211, 212, 235, 236 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 1634 z późniejszymi zmianami, Rada Miejska w Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. W uchwale Rady Miejskiej Wiślica nr 49 przez 289 z dnia 28 stycznia 2022 roku w sprawie uchwalenia budżetu na 2022 rok wprowadza się następujące zmiany. 1. Dokonuje się zmiany wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. 2. Załącznik i limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w 2022 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Załącznik Zadania inwestycyjne roczne w 2022 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało 14 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu szóstego. Zgłaszanie interpelacji, zapytań, wolnych wniosków w sprawach gminy. Ktoś z Państwa z radnych? To oddaję głos Panu Burmistrzowi.
Dziękuję bardzo. Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, króciutko tylko na temat bezpieczeństwa energetycznego, bo to jest dzisiaj temat palący. Drodzy Państwo, chcę powiedzieć tak, że na bieżąco trwają prace związane z przekazywaniem środków na konta naszych wnioskodawców, jak chodzi o dodatek węglowy. Zobowiązałem podległe służby do tego, żeby pracowały również w godzinach popołudniowych, ale również w sobotę i w niedzielę. Więc no, dzięki temu będzie to na pewno sprawniej i szybciej, a o to przecież nam chyba wszystkim chodzi. Miałem też pytania od tutaj radnych, co ewentualnie z, że tak powiem, dystrybucją węgla, jak chodzi o to, o czym wszyscy po prostu słyszymy w mediach. Chcę poinformować, że na razie nie mamy żadnych szczegółowych wytycznych w tym temacie, natomiast jeżeli będą takowe, to no, myślę, że włączymy się w to. Mamy stosowny sprzęt, czyli mamy ciągniki, mamy przyczepy, mamy koparkę, mamy też, jak Państwo wiecie, plac. Jeżeli będzie taka potrzeba, żeby pomóc tutaj naszym mieszkańcom, na pewno to będziemy robić. Oczekujemy na stosowne wskazówki i wytyczne, jak chodzi o po prostu rząd. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Nie widzę. Jeżeli nie ma więcej wniosków i zapytań, zamykam 59. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Dziękuję Państwu za udział w sesji.